Halo, dzień dobry. <laughs> Ale echo chyba, nie? Echo? Dwie. Tak? Słucham? Już jesteśmy? Ale dziwny pogłos jest. Dzień dobry. Słychać? Słychać mnie? Dobrze. To witam was serdecznie. Właśnie mi się przypomniało, że w tamtym roku obiecałem kogoś pozdrowić na TDO i powiedziałem, że następnym razem pozdrowię, więc pozdrawiam, Soniu. <laughs> Rok minął, ale udało się. <laughs> Jak tam dzisiejszy poranek? Każdy słyszał, jak nas Pan Bóg budził? Tak? Fajnie, nie? Bardzo dawno nie słyszałem burzy, aż się tak miło robiło. No. Mieliśmy piękny poranek, ale mieliśmy też piękny wieczór wczoraj, tak? Byliśmy nad jeziorem, podziwialiśmy piękny widok, podziwialiśmy tak naprawdę stworzenie, to co stworzył Pan Bóg, jak Pan Bóg namalował obraz, na który możemy patrzeć, nie? Na cały świat. Na gwiazdy, na niebo, na chmury, na jezioro, na las. <clears throat> I w tym wszystkim pokazuje nam, że jest wszędzie, tak? Że jeżeli jesteśmy nad jeziorem, to możemy go uwielbiać. Jeżeli jesteśmy w lesie, możemy go uwielbiać. Jeżeli jesteśmy w każdej okoliczności przyrody czy swojego życia, możemy go uwielbiać, tak?
Wczoraj na konferencjach mieliśmy poruszonych kilka tematów. Marcin rano na porannej konferencji powiedział nam o tym, co Chrystus odzyskał dla nas. Że Adam i Ewa utracili swoją godność, utracili swoją taką godność bycia dziećmi Bożymi poprzez grzech, który popełnili, grzech pierworodny. Przez to, że nie usłuchali prośby Pana Boga, a za to usłuchali podszeptu szatana, tak? I kiedy Pan Jezus <clears throat> przyszedł na świat i poprzez swoją mękę, swoją śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie zstąpił aż do piekieł, żeby zabrać szatanowi to, co on zabrał ludziom w raju. Wziął tą godność, wyniósł ją stamtąd i oddał swoim uczniom. Oddał tak naprawdę nam wszystkim tutaj na ziemi. Czyli możemy żyć w pełni, możemy żyć tą godnością bycia dziećmi Bożymi. Ewa wczoraj na konferencji późniejszej <clears throat> mówiła tak naprawdę, co musimy zrobić, <clears throat> co powinniśmy zrobić, jeżeli chcemy iść w namaszczeniu, jeżeli chcemy iść w powołaniu, które Pan Bóg nam daje. I powiedzcie mi, czy wiecie, czy możecie mi tak pokrótce powiedzieć 2-3 punkty, co Ewa mówiła na ten temat, tak? Jakimi ludźmi powinniśmy się stać, żeby iść w namaszczeniu? Co powinniśmy brać? Władzę, tak? <laughs> I pasterzowanie. Czyli te dwie rzeczy powinny być połączone ze sobą, tak? Nie możemy być tylko władni i nie możemy być tylko pasterzami, tak? Bo to już takie, to zawsze idzie w skrajności, tak? Osoba władna, jeżeli osoba jest tylko władna, to się wywyższa nad innymi. Jeżeli osoba jest tylko pasterzem, to można powiedzieć, jest nieumiejętna w świecie, tak? Więc jeżeli będziemy umieli połączyć te dwie rzeczy, będziemy umieli je połączyć mądrze i z takim odniesieniem do Boga, to słyszę siebie. <laughs> Dobrze.
<clears throat> Jeżeli będziemy umieli tym wszystkim zarządzać w odniesieniu do Boga, to będziemy budować innych ludzi, będziemy budować okoliczności, będziemy widzieć okoliczności. Według tych okoliczności będziemy umieli odczytywać wolę Bożą, tak? Że królestwo będzie się pomnażało, będzie rosło wokół nas, będą rośli ludzie, będziemy twórczy, będziemy stwórczy, będziemy kreatywni. I tak można wymieniać, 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 wymieniać. Tak? Klemens też fajnie powiedział o tym, że... Nie wiem, czy to Klemens, czy Ewa powiedziała, o tym, że wszyscy jesteśmy powołani do tego, żeby być kapłanami, prorokami i królami, tak? Władcami. Że każdy z nas ma w sobie tą zdolność, która została dana nam przez Boga podczas chrztu, podczas bierzmowania, podczas pierwszej komunii, podczas bierzmowania, podczas wszystkich sakramentów, ale także w budowaniu bliskości i relacji bliskiej właśnie z Panem Bogiem. No ale to wszystko nie dzieje się od tak, nie? To wszystko wymaga naprawdę ciężkiej pracy od nas. Wymaga tego, żebyśmy my chcieli, żebyśmy byli gorliwi w pracy, w szukaniu Pana Boga, żebyśmy szukali Go wszędzie. Także dużo pracy przed nami, przynajmniej przede mną, naprawdę ogrom pracy, ale życzę sobie i wam wytrwałości i żebyśmy razem biegli do celu. Dziękuję.
Amen.